Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie twierdzę, że siedem, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Tak, Pan Bóg potrafi zaskakiwać i przekraczać wszystkie nasze wyobrażenia. I Pan Bóg jest zawsze dalej, więcej niż widzimy i rozumiemy. I Jego wezwanie, by wybaczać siedemdziesiąt siedem razy, to oczywiście ekstremum, to coś, co przekracza całkowicie nasze możliwości, a jednocześnie to przypomnienie, że zupełnie nie chodzi o to, co ja potrafię i co mi wychodzi. Chodzi o to, co Bóg potrafi we mnie, co Jemu we mnie wychodzi. Bo ja nie potrafię wybaczyć nawet siedem razy, czasami jeden raz nie potrafię wybaczyć. A Bóg we mnie ma taką moc, jeśli Mu dam szansę, że wybacza we mnie siedemdziesiąt siedem razy, wpierw mi, a potem tym, którzy wobec mnie zawinili. Szalony Bóg, który nie waha się przekroczyć żadnej granicy, który jest ekstremalny. Do zobaczenia jutro.